Dzisiaj świat ujrzy trzecia płyta Jose Song, druga, która będzie w serwisach streamingowych, Bielany akustycznie. E, niezmiernie się cieszę, e, bo to są przecudne wokalistki z ogromnym, e, z ogromnym talentem, który zresztą słyszymy tutaj w tle zapewne, śpiewa Ewa Sochaczewa. E, I cieszę się, że one spełniły swoje marzenia. Na płycie znajdują się piosenki um, artystów, którzy mieszkali bądź nadal mieszkają na Bielanach. Um, Na przykład Marek Dutkiewicz mieszkał w latach siedemdziesiątych przy Alei Reymonta, był, um, był sąsiadem Jarosława Kukulskiego i Anny Jantar. Um, I razem się spotykali i tworzyli, inspirowali się. I te Bielany też inspirowały ich do tworzenia e, fajnych, e, fajnych hitów, e, które żyją cały czas.
Bielany to tak naprawdę miejsce, gdzie tworzyło i tworzy bardzo wielu e, twórców. Tu mieszkał Jarosław e, Kukulski, Anna Jantar, e, Krystyna Sienkiewicz, no, Kora Jackowska. E, to są absolutnie nazwiska e, no nie tylko polskie, ale tak naprawdę kultury europejskiej. Ja bardzo się cieszę, że oni tu żyli, mieszkali. Miałem okazję niektórych z nich poznać osobiście, a jestem z tego bardzo dumny, a mieszkańcom przypominamy o tym fakcie, bo nasi mieszkańcy są z tego bardzo dumni. Te talenty, które są za nami, e, to są przepiękne aranżacje. To są młodzi, piękni, zdolni ludzie, którzy próbują swoich sił, przełamują swoje słabości, a z drugiej strony pokazują to, co najpiękniejsze w nas, tak? Więc ja jestem dumny z tego, że Jose Song jest na Bielanach, że ten cały projekt jest, funkcjonuje i się pięknie rozwija.
Wśród konkursów i festiwali w całej Polsce, z tego co jest mi wiadome, rzadko się zdarza, że organizatorzy starają się jakby wynieść festiwal ponad sam konkurs. Na płytę nagrałam piosenkę z repertuaru Ireny Santor, Trzeba marzyć.
Trzeba marzyć, marzyć.
Są to piosenki ponadczasowe, więc i melodie, które na pewno każdy z nas nucił, i teksty, które cały czas trafiają prosto w głowę i w serce, nadal są aktualne, więc jak najbardziej cieszę się i wszystkie się cieszymy, że możemy je odświeżać.
Usłyszeć Wielki Sen w nowym wykonaniu to jest po prostu wielkie przeżycie, bo to jest piękny utwór. Zresztą pan Andrzej Brzeski pisał cudowne utwory jako poeta, muzyk i aktor i człowiek renesansowy. Cieszę, że ta piosenka przetrwała tyle lat. To się tak dziwnie stało, bo Andrzej był człowiekiem bardzo zdolnym i dla niego pyk skomponować nowy utwór czy napisać nowy wiersz. I mówi do mnie kiedyś, czy ty lubiłaś Beatlesów? Ja mówię, to pytanie retoryczne. Jesteśmy pokoleniem wychowanym na Beatlesach. To ja ci coś przyniosę, wiesz? I mówi, i potem zobaczyłam, John Lennon ci się śnił, miałeś szesnaście lat. I tak się wzruszyłam, naprawdę, i to Jurek Filar pięknie nagrał w swoim studio. I tak trochę ta piosenka przeszła boczkiem. Aczkolwiek mówię, że dużo jest pięknych utworów, które leżą gdzieś odłogiem w archiwach. Mogą mieć swoje comebacki.
Wielki sen, który wciąż się śni. On mówił ci, że tem tak blisko vis-a-vis.
Ten utwór, który ja śpiewam, czyli Boskie Buenos, jest akurat w ciutkę innym stylu niż zwykle śpiewam. Największym wyzwaniem chyba właśnie było przedstawienie tych emocji i tego, żeby ten utwór jakoś um, nie był monotonny, to na pewno, bo tam jest dużo tekstu, dużo się dzieje właśnie w słowach.
Cała produkcja płyty, tworzenie, cały zamysł to wymagało sporo czasu i, i dużo zaangażowania i pojęcia. Co do samej produkcji też bardzo, bardzo ciekawy proces, gdyż legendarne kawałki, które wymagają szacunku, zrozumienia.
Większość z nich rzeczywiście bardzo chciałaby, wią- wiąże przyszłość ze śpiewem. Część gdzieś tam ma jakiś tam plan B w głowie, ale ja zawsze mówię, nie myśl o planie B, bo się nie uda. Po prostu idź w to, bo one wszystkie naprawdę